Słone przekąski też mogą mieć dobry skład, dlatego dzisiaj pokażę Wam cztery produkty z Lidla, które bez obaw można chrupać od czasu do czasu. Na początku świetne i pyszne chrupki na bazie grochu. Cała paczka ma niecałe dwieście kalorii, a przy tym o wiele mniej tłuszczu niż w chipsach ziemniaczanych. Klasyczny popcorn też może zaskoczyć, bo ma tylko trzy składniki: kukurydzę, olej i sól. Jest bardziej sycący niż chipsy, a przy tym lżejszy i równie chrupiący. Do jesiennych seansów jak znalazł. O dziwo te paluszki też mają prosty skład i nie mają dodanego cukru, jak to często bywa. Mogą być podane wśród słupków warzywnych i jakiegoś domowego dipu, żeby wypadły jeszcze lepiej. No i na koniec świetne chrupki Snack Day o smaku humusu. Głównym składnikiem jest mąka z ciecierzycy, więc mają więcej białka i błonnika niż zwykłe chipsy ziemniaczane. Do tego mniej tłuszczu, prosty skład i są po prostu przepyszne. Dajcie znać w komentarzu, jakie wy słone przekąski lubicie pochrupać od czasu do czasu.